Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są zapiski z niedonieckiego kwadratu. Dzisiaj będą dobre wieści. Mam nadzieję, że one się będą pogłębiać, <laughs> szukałam dobrego słowa, i że w kolejnych odcinkach będę mo- mogła mówić o wiele więcej na temat właśnie dobrych informacji z frontu. Na razie to maleńkie jaskółeczki i światełko w tunelu, ale o tym za chwilę. Chciałabym podziękować patronkom i patronom za wsparcie. To wsparcie, którego dawno jeszcze nie było na Suppi. Słuchajcie, to jest taki dodatkowy portal, gdzie jednorazowo można wspierać, więc bardzo dziękuję za ostatnie wpłaty. I maleńki news, jeżeli chodzi o możliwość wsparcia mojej pracy dziennikarskiej i rozwoju mojego kanału, bo chcę, żeby on się rozwijał na YouTubie. Chciałabym mieć więcej zapisków, chciałabym mieć więcej reportaży, ale na to oczywiście też potrzeba środków finansowych. W związku z tym równolegle do Patronite'a będzie funkcjonować, w zasadzie już funkcjonuje, ale jeszcze dopracowuję szczegóły, cykliczna zrzutka na zrzutka kropka p l Batalion Donbas. Tutaj ukłon w stronę zarządu zrzutka kropka p l, który bardzo wspiera nie tylko zrzutka kropka p l Batalion Donbas, ale też wspiera mnie i również robi to bez prowizji, a także promuje te zrzutki bez prowizji, za co bardzo dziękuję. No i będziemy sobie działać. Jeżeli to się wszystko uda, to naprawdę na YouTubie będzie dużo, dużo więcej materiałów i dużo, dużo więcej zapisków z niedonieckiego kwadratu, a zapraszam teraz na najnowszy odcinek. Zapiski z frontu. No wreszcie, wreszcie mogę zacząć od jakiejś maleńkiej, dobrej wiadomości. Oczywiście, słuchajcie, jedna jaskółka wiosny nie czyni, doskonale o tym wiemy, ale jeżeli tego słuchacie, to być może już na mapach będziecie widzieć, że w obwodzie sumskim została odbita przez siły zbrojne Ukrainy Andrijiwka. Dlaczego ta wiocha jest taka ważna? No a dlatego, że mówiłam wam o tym, że jeżeli ta druga strona ją przejmie, co się zresztą kilka dni temu stało, to Sumy znajdują się już wtedy w zasięgu dronów F P V i artylerii. Dlatego odbicie Andrijiwki jest takie ważne, ale to nie tylko Andrijiwka. Trwa dalej ta kontrofensywa Ukraińców. Wspominał o niej i o pewnych małych sukcesach już kilka dni temu prezydent Wołodymyr Zełenski bez konkretów. Ja dla patronek i patronów już kilka dni temu napisałam taki tekst mówiący o wsparciu zbrojnych sił z zachodu, z zachodu Ukrainy, dodatkowym pułkiem.
To jest siła kilku batalionów. No i wydaje się na to, wydaje się, że ten pułk wszedł do walki i że siły zbrojne Ukrainy zyskały trochę więcej mocy i okazało się, że była to prawidłowa decyzja. To nie tylko Andrijiwka, bo jeżeli wszystko pójdzie dobrze, ciężko na razie to przewidzieć, bo tam naprawdę trwają bardzo, bardzo takie krwawe walki, bym powiedziała, bo ktoś już mnie zapytał o straty. Słuchajcie, to, to na razie jest za wcześnie. Ta, ta akcja cała trwa i bardzo ciężko tutaj o, mówić o jakichś liczbach. Na razie obserwujmy, co się dzieje. No, kierunkiem jest też Jabłuniwka. Też wielokrotnie mówiłam wam, że właśnie Jabłuniwka i Junakiwka, te dwie miejscowości są też takie właśnie kluczowe z drugiej strony tego rozciągniętego przez Rosjan frontu. No zobaczymy, czy oni rzeczywiście rozciągną ten front jeszcze bardziej w, w zachodnią stronę. O tym wam mówiłam w poprzednim odcinku, że sporo na to wskazuje. Na razie, na razie czekamy. Tam sytuacja jest bardzo, bardzo dynamiczna. Natomiast no, jeżeli Ukraińcom udałoby się po paru dniach czy parunastu dniach wypchnąć bardziej w kierunku granicy z Rosją wojska rosyjskie, a najlepiej wypchnąć je z obwodu sumskiego, to byłby to naprawdę sukces, na który się teraz czeka. Ten, może to nie będzie taki sukces, wiecie, na miarę tego szalonego odbicia obwodu charkowskiego w dwudziestym drugim roku, czy zwolnienia Chersonia, ale to był inny czas. Posłuchajcie zresztą nomen omen sobotniego wywiadu z Olgą Solarz, gdzie rozmawiamy o tym, jak bardzo przez trzy lata wojna się zmieniła, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mogłyśmy jeszcze, nie wiem, kursować na pozycję, czy wjeżdżać nawet do szarej strefy, co dzisiaj jest po prostu niemożliwe, bo drony by po prostu wszystkich tam wybiły. Ale wracając do sytuacji na froncie, mówiłam wam, że na kierunku sumskim będzie bardzo ciekawie i jest bardzo ciekawie i mam nadzieję, że to ciekawie utrzyma się z tą przewagą Ukrainy, za co bardzo mocno trzymam kciuki, zwłaszcza że tam jest nasza ekipa, tam jest sto trzecia Brygada i mocno, mocno trzymam za chłopaków kciuki. Ale przenosimy się teraz do innej części frontu, przenosimy się na Donbas. No niestety cały czas postępy już Maliniwka na drodze Pokrowsk-Konstantynówka prawie całkowicie zajęta. W kierunku Konstantynówki też te postępy idą, ale one jakby troszeczkę zwolniły w porównaniu do ostatniego czasu. Niemniej jednak są istotne. No, sytuacja Konstantynówki bardzo, bardzo trudna, bardzo trudna sytuacja pod Toreckiem. Ja mm, cały czas otrzymuję tam od chłopaków prośby o wsparcie. Oczywiście to są samochody, samochody, jeszcze raz samochody.
No i, i próbujemy, będziemy, będziemy próbować tam pomóc dwudziestej ósmej Brygadzie. Natomiast jeżeli chodzi o Donbas, to jeszcze bardzo ważny kierunek. Musimy spojrzeć sobie na to, że ja już mówiłam, tak, że Rosjanie są u wrót obwodu dniepropietrowskiego, ale teraz wydaje się, że obrali sobie konkretny kierunek. Jeżeli spojrzycie na mapę, tam jak szli od strony Kurachowego na zachód, to tam utworzyli taki worek. I teraz jakby tam troszeczkę utknęli, tam dosyć mocna obrona Sił Zbrojnych Ukrainy. Natomiast oni tam od południa się troszeczkę przedarli właśnie w kierunku granicy z obwodem dniepropietrowskim. I tak jak czytałam analizę I S W i paru innych analityków, wychodzi na to, że, i to, to jest bardzo logiczne, tam jest taka miejscowość Nowopaliwka już w obwodzie dniepropietrowskim i dojście do niej sprawiłoby, że ten worek, który sobie od Kurachowego stworzyli, mogliby zamknąć, mogliby po prostu wziąć tę część w okrążenie, co jest bardzo niepokojące. Czy realne jeszcze na razie nie wiemy, ale to jest na pewno ten odcinek frontu, który, który należy obserwować, który, który należy analizować. No i co? I, i jeżeli chodzi o Donbas, to sytuacja pokrowska też y, trudna. Cały czas te półokrążenia i te, to, to półokrążenie, w które próbują wziąć Konstantynówkę, to jest bardzo, bardzo ciężka sytuacja, bo to jest ostrzał praktycznie z trzech stron i no, domyślacie się, że to, to jest utrudniona logistyka, to są utrudnione dostawy. No w tej chwili znowu wracamy do tematu dronów. Wielokrotnie drony nie tylko jako te drony atakujące, ale też jako te drony wspomagające, wspomagające dostawami żywności, broni, baterii, lekarstw i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze jeden odcinek frontu. Przyznałam się bez bicia, <clears throat> że w ostatnim czasie mi to umknęło. Oczywiście od wszystkich ekspertów już słyszałam, ale to przecież już było. Ja nigdzie nie napisałam, że właśnie Rosjanie zajęli Dworiczną, tylko przyznałam się bez bicia, że absolutnie umknęło mi zajęcie Dworicznej w obwodzie charkowskim, ponieważ tak mocno skupiłam się na tym, co dzieje się w obwodzie sumskim i obserwowałam też sytuację na Donbasie. Natomiast no, moje dawne stare śmieci, przyznam szczerze, gdzieś umknęły mojej uwadze, bo był tam taki moment totalnego zastoju. Natomiast Dworiczna tak, jakiś czas temu już została zajęta przez Rosjan, niestety. Ale to jest o tyle istotne, że to bardzo pogarsza sytuację Kupiańska. Kupiańsk w tej chwili jest też wzięty już przez to zbliżenie się Rosjan od strony Dworicznej właśnie w takie no, półokrążenie. Nie, nie wiem, jaka nazwa tutaj jest właściwa, ale jeżeli spojrzycie na mapy, czy Live U A Map, czy Deep State Map, no to będziecie, będziecie wiedzieć, o co, o co mi tutaj chodzi, po kolorach też, też zobaczycie. No i, i też takie trochę mnie naszło na wspomnienia, bo, bo w weekend to zauważyłam, a to się stało parę dobrych dni wcześniej i Facebook też pokazał mi, że dokładnie dwa lata temu w tych okolicach byłam pod Fenakiwką. Fenakiwka, przepraszam, jeżeli przekręciłam nazwę tej wsi. Kuba Jaworski z pierwszego pułku Da Vinci był wtedy jeszcze w trzeciej brygadzie pancernej. Spotkaliśmy się podczas rajdu Prigożyna też zresztą później. Natomiast pierwszy raz właśnie w maju spotkaliśmy się tam w tym rejonie, gdzie, gdzie stała ówczesna jego jednostka. No i właśnie byliśmy tam, Kuba przypomniał mi historię, gdzie było tak teoretycznie spokojnie i spokojniej, niespokojniej. Robiliśmy materiał w, na ich pozycjach, byliśmy na ich pozycjach w ich okopach. Kiedy stamtąd wyjechaliśmy piętnaście minut później, tych pozycji już nie było. Przyleciały tam właśnie drony F P V i to był już ten, ten taki przełom, przełom, o którym właśnie rozmawiałyśmy z Olgą Solarz, ten przełom w różnicy prowadzenia wojny jeszcze właśnie w roku dwudziestym drugim, a już w dwudziestym trzecim. Ja wam mówię o tym, że, że był to dron F P V, który nie właśnie pocisk artyleryjski, tylko dron F P V, który wleciał, który wleciał do mm, okopu. No i wracając, podsumowując sytuację właśnie w rejonie Kupiańska, no niestety, jeżeli tam utrzyma się ta tendencja, że Rosjanie będą się przesuwali, no to, to, że doszli do Dworicznej, pozwoli im pójść dalej, bo oni tam mają, mają nieco łatwiejszą w jednym miejscu przeprawę. Nie chcę tutaj zdradzać szczegółów, bo nawet nie mogę, ale obawiam się, że to jest już naprawdę potężne zagrożenie dla Kupiańska. Nie tyle ostrzałem, który praktycznie cały czas tam trwa, ale po prostu jest to zagrożenie tego, że Rosjanie bardzo mocno zbliżą się do Kupiańska i po jego wyniszczeniu nie wykluczam, że tam wejdą. Zapiski z kraju. Kiedy to nagrywam, jest niedziela i to jest kolejna niespokojna noc w Ukrainie. Poprzednie były takie, hmm, jakbyśmy to nazwali, łagodniejszy wymiar kary, tak? Bo może mniej tego złomu leciało. Natomiast tu kolejne, kolejne uderzenia, kolejne <clears throat> drony, imitatory dronów, ale nie tylko, bo poleciały też rakiety, między innymi Iskandery. I tej nocy z soboty na niedzielę takim głównym celem okazał się Krzemieńczuk w obwodzie połtawskim. Nie wiedzieć czemu, a może wiedzieć czemu. A może jest to swoisty test ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, a może w ten sposób A może w ten sposób Rosjanie chcą się przekonać, gdzie można dokonać większych uderzeń, a tym samym zmaksymalizować straty. No bo z jednej strony dobrze, no, uderzają w Kijów, teraz troszeczkę jakby dali oddechu stolicy Ukrainy, ale tam wiedzą, że jest obrona przeciwlotnicza, która no, przede wszystkim jest nastawiona na to, by bardzo mocno bronić stolicy, ale nie tylko w stolicy przecież ona jest. No i w takich miejscach, gdzie ta obrona przeciwlotnicza bardzo dobrze pracuje, no to najczęściej rakiety i szahidy nie dolecą. Więc teraz Rosjanie mogą testować takie miejsca, gdzie ta obrona będzie słabsza i będzie można poczynić większe straty. Nie wiem, tak sobie, tak sobie myślę, ale ja w sumie dzisiaj nie chciałam też o tych atakach mówić, bo one, o, o nich mogłabym wam mówić codziennie, zresztą śledząc sytuację Ukrainy jesteście na pewno na bieżąco, jeżeli chodzi o te tematy. Martwi mnie trochę brak jakiejkolwiek reakcji na to, że Rosjanie przerzucają sporo sprzętu do Białorusi. Nie, ja tutaj nie będę nikogo straszyć czarnym ludem, że za chwilę zaatakują Lubelszczyznę na przykład, bo to nie o to chodzi. Natomiast biorąc pod uwagę, że ćwiczenia Zapad są zapowiedziane na wrzesień, a my mamy czerwiec, to trochę mi to nie, nie współgra. Nie wiem, być może y, sukcesy lubią ciszę i nasze, nasze polskie służby na pewno są w kursie w temacie i, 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 i po prostu się nie odzywają, nie komentują, bo robią świetną robotę i liczę na to, że tak jest, a nie jest to tylko um, takie moje życzeniowe myślenie. A teraz bez złośliwości. Jeżeli mielibyśmy tutaj poszukać logiki, nie, proszę Państwa, to nie będzie logika w stylu kolegi Podczerskiego. Do końca roku mamy czołgi rosyjskie w Kijowie. To nie przejdzie. Trzeba jeszcze pamiętać, że tam teren jest praktycznie całkowicie zaminowany. Ale są jeszcze takie dwa miasta w Ukrainie. Jedno nazywa się Łuck, drugie nazywa się Równe. Jeżeli pamiętacie, w ostatnich nalotach to właśnie Łuck został bardzo mocno zniszczony, uderzony i zaatakowany, taki jak jeszcze nigdy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez Rosjan. A w Równem atakowane było między innymi i tak już zniszczone lotnisko. Ja nie mówię, że tutaj dwa dodać dwa od razu równa się pięć i jest to teoria spiskowa, natomiast warto gdzieś takie małe puzzle sobie składać. I ja też, żeby było jasne, nie mówię, że to jest fakt, że za chwilę zaatakowany ma być na przykład obwód wołyński czy obwód, obwód rówieński. Ja tylko zwracam uwagę na to, co się dzieje. I podzieliłam się tym na <laughs> Twitterze. Napisałam, że, że ten brak reakcji na te ruchy mnie zastanawia. No wysyp komentarzy był naprawdę kosmiczny, a jak już widzę, że ktoś kończy komentarz na X D, To moja rozmowa też się w tym momencie kończy, tak samo jak kończą się dzisiejsze zapiski z Niedonieckiego Kwadratu, ale na koniec chcę Wam jeszcze powiedzieć bardzo ważne informacje, już tak niezwiązane stricte z samą wojną, ale związane z tym, co będzie się działo na kanale w najbliższym czasie. Jestem już po słowie z kolejnymi osobami, z którymi będą wywiady z Niedonieckiego Kwadratu. Jedną z nich będzie Ola Czarnecka z Opola, z opolskich Pajęczyc, którą, z którą porozmawiamy o wolontariacie i pracy w Ukrainie. Drugą osobą będzie Gypsy. Gypsy, troszeczkę już zaspoilowałam historię Gypsy, to moja koleżanka z dwudziestej piątej Brygady, do której dostarczyliśmy teraz za trzydzieści tysięcy złotych ze zrzutka kropka p l Batalion Donbas pięć dronów na światłowodzie, siatkomiot i stację naziemną, która jest potrzebna do pracy tych dronów. Chciałabym, by pojechał tam jeszcze jeden dron, ale przede wszystkim bardzo ważne, by po zniszczeniu przez wrogie drony F P V ich samochodów dojechał tam samochód. To będzie najprawdopodobniej Nawara, którą już nazwaliśmy Cygański Tabor. O tym też będę rozmawiać z Gypsy. Gypsy jest Polką, to zaznaczam, więc nie będziecie mieli na pewno problemu ze zrozumieniem tego wywiadu. No i jestem po słowie z kolejnymi gośćmi debaty z Niedonieckiego Kwadratu. Tak, po majowej, czerwcowa w innym, absolutnie innym zestawie. Natomiast mam nadzieję, że równie fascynująca i będziemy to mogli dalej powtarzać mimo sezonu ogórkowego, mimo wakacji, bo wojna nie ma wakacji. Mój kanał też nie ma wakacji, zrzutka kropka p l, Batalion Donbas także nie ma wakacji, Karolina Kuzema także, jak zwykle od trzech lat nie ma wakacji. Do usłyszenia. Dziękuję, że jesteście.